Cześć, czołem, witam dzień drugi. Jesteśmy u naszej przyjaciółeczki Tary. Rozbijamy sobie dzisiaj tutaj namiot. Zostaje na jedną noc. Chwilę relaksu spędziłem w nadmorskim basenie, przy szumie wody i pluskach fal. Czysta obserwacja i zachwyt małymi szczegółami to był motyw przewodni. Cześć i czołem, kochani, zaczynamy dzień trzeci naszej wyprawy. Wczoraj spędziliśmy sobie z przyjaciółmi, posiedzieliśmy, pochillowaliśmy. Nie robiłem większych nagrywek, nie czułem tego weny. A w dniu dzisiejszym zaczynamy na nowo. Sobie obozowisko, zaraz bierzemy karton i idziemy na główną trasę. Kierunek Orzola. Północna część Lanzarotu. No i co? I zaczynamy trekking. Potańczyliśmy, powygibaliśmy się i stopy złapaliśmy. Uhura! No i cześć z powrotem. Witamy w Orzoli. Właśnie dojechaliśmy tutaj trzecim stopem. Jest fajnie. Dobrych ludzi poznajemy. I teraz te niebieskie wszystkie dodatki, które tutaj zobaczymy, są szczególnie zaprojektowane przez Cezara Manrique. Jest to gościu, który tutaj na Lanzarocie projektował, był architektem i projektował domki i rodziny, które mają framugi drzwi niebieskie oraz dodatki, są typowo rybackie, są połączone z tym.